Tajemniczy mecz w dżungli. W dalekiej, magicznej dżungli, gdzie drzewa sięgają nieba, a ścieżki prowadzą do nieznanych zakątków, żył młody sportowiec o imieniu Kuba. Kuba był niezwykłym chłopcem, który miał wielkie serce i jeszcze większe marzenia. Marzył o tym, żeby stać się najlepszym piłkarzem na świecie. Jednak Kuba miał pewien problem. Bał się obcinać paznokcie i grać na boisku. Pewnego dnia, podczas spaceru po lesie, Kuba natknął się na tajemnicze drzwi ukryte w gęstwinie. Były one ozdobione kolorowymi kwiatami i lianami. Kuba, ciekawy jak zawsze, otworzył drzwi i wkroczył do magicznej dżungli. W tej dżungli wszystko było inne. Zwierzęta mówiły, drzewa śpiewały, a kwiaty tańczyły w rytm muzyki. Kuba czuł się jak w bajce, ale najdziwniejsze było to, że na środku dżungli znajdowało się boisko piłkarskie. Było to boisko, jakiego Kuba nigdy wcześniej nie widział, zrobione z miękkiego, zielonego mchu, a bramki były z lian splecionych w kształt serca. Wkrótce Kuba spotkał swoich nowych przyjaciół, małpkę Miki, lwa Leona i papugę Polę. Każdy z nich miał swoje unikalne umiejętności, ale wszyscy kochali grać w piłkę nożną. Małpka Miki była szybka i zwinna, lew Leon miał niesamowitą siłę, a papuga Pola potrafiła przewidzieć ruchy przeciwników. Witaj, Kuba, powiedziała małpka Miki. Słyszeliśmy, że jesteś świetnym piłkarzem. Chcielibyśmy, żebyś dołączył do naszego zespołu i zagrał z nami w tajemniczym meczu. Kuba poczuł, jak serce bije mu szybciej. Z jednej strony był podekscytowany, ale z drugiej strony przypomniał sobie o swoim strachu. Jak miał grać, skoro bał się obcinać paznokcie i bał się boiska? Jest tylko jeden problem, zaczął Kuba nieśmiało. Boję się obcinać paznokcie i grać na boisku. Małpka Miki uśmiechnęła się i powiedziała: Nie martw się, Kuba. W dżungli mamy specjalne nożyczki, które nie bolą. A jeśli chodzi o boisko, to pomożemy ci przezwyciężyć strach. Magiczne nożyczki. Następnego dnia małpka Miki przyniosła magiczne nożyczki. Były one małe, kolorowe i miały miękkie uchwyty. Kuba wziął głęboki oddech i spróbował obciąć jeden paznokieć. Ku jego zdziwieniu nie poczuł żadnego bólu. To naprawdę działa, zawołał radośnie Kuba. Kolejnym krokiem było przezwyciężenie strachu przed grą na boisku. Kuba zaczął trenować z małpką Miki, lwem Leonem i papugą Polą. Na początku było trudno, ale z każdym dniem Kuba stawał się coraz pewniejszy siebie.
Pamiętaj, Kuba, powiedział Lew Leon. Najważniejsze to wierzyć w siebie i nigdy się nie poddawać. Nadszedł dzień tajemniczego meczu. Cała dżungla była podekscytowana. Kuba, małpka Miki, Lew Leon i papuga Pola stanęli naprzeciw drużyny przeciwników: słonia Szymona, żyrafy Zosi i tygrysa Tadzia. Mecz był zacięty, ale Kuba i jego drużyna grali z pasją i determinacją. Kuba strzelił kilka pięknych goli, a jego drużyna wygrała mecz. Po meczu Kuba poczuł się dumny z siebie. Przezwyciężył swoje lęki i udowodnił, że potrafi być odważny. Wrócił do domu z nowymi przyjaciółmi i nowymi umiejętnościami. Po powrocie Kuba opowiedział swoją przygodę rodzicom. Zrozumiał, że strach można przezwyciężyć, jeśli ma się wsparcie przyjaciół i wiarę w siebie. Kuba nauczył się, że każdy strach można pokonać, jeśli ma się odwagę i wsparcie przyjaciół. Dzięki swojej przygodzie w dżungli stał się pewniejszy siebie i gotowy na nowe wyzwania. Ty też możesz przezwyciężyć swoje lęki i osiągnąć swoje marzenia, tak jak Kuba.